Jak gospodarka światowa reaguje na to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie? Jak gospodarka polska wygląda po 5 miesiącach 2025 roku? Między innymi o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna z pierwszej strony, a ze mną w studiu Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista Banku Pekao.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Inflacja, zacznijmy od Polski.
Mhm.
Chociaż pewnie będziemy przekładali to na to, czy może się coś zmienić z punktu widzenia, jeśli się coś zmieni na świecie. No ale powiedzmy tak, inflacja w maju, ta bez energii i żywności 3,3, no w zależności od różnych tam wskaźników, ona już jest coraz bliżej tej inflacji wymarzonej przez NBP. To dojdziemy w tym roku do tego 2,5?
No będziemy bardzo blisko i to już niebawem. Idziemy na pewno poniżej tej ścieżki projekcji NBP. No mieliśmy obniżki cen taryf gazu. Mamy generalnie od kilku miesięcy serię zaskoczeń, taką, że analitycy nie doszacowują tego spadku i nie tylko właśnie energia, paliwa, ale też mamy niższe wzrosty cen dóbr, wytworów przemysłu, towarów importowanych i nawet ta inflacja bazowa, ona też zaskakuje w dół, a więc no jesteśmy, nawet niektórzy ekonomiści mówią, że to taki znowu ten Goldilocks economy, to jest taka kalka z angielskiego, no chodzi o to, że ani nie za ciepła, ani nie za zimna, taka gospodarka, w której jest przyzwoity wzrost, a jednocześnie inflacja jest pod kontrolą. I to wygląda, że mamy taki epizod.
Mhm.
On może wcale nie być aż taki długi, bo później się zbieramy jednak do jakiegoś ożywienia, no ale teraz to wygląda nieźle i to są takie warunki właśnie, gdzie można pomyśleć o obniżkach stóp procentowych.
Mhm. No właśnie, ale pojawiają się z Rady Polityki Pieniężnej różne głosy na ten temat, bo część Rady mówi, okej, widzimy, no może jeszcze nie w lipcu, ale na przykład na jesień, tak, we wrześniu, że możemy kolejną obniżkę, no i później tam listopad, grudzień. A część mówi, poczekajmy, poczekajmy, no bo nie wiadomo co w sytuacji międzynarodowej. Tutaj ropa jednak ma duże znaczenie, no bo to transport.
Tak, znaczy wyglądało na to, że przed wyborami prezydenckimi był pewien konsensus w Radzie i to zresztą członkowie Rady wprost mówili, że No, że to makro jest na pierwszym miejscu, że mają taki konsensus, że najpierw obcięli o 50 punktów bazowych stopy procentowe i potem te obniżki będą kontynuowane. Nie wiadomo, ile ich dokładnie będzie, ale gdzieś tam po 25 punktów, tak prezes też mówił i to było potwierdzane w wywiadach różnych członków Rady Polityki Pieniężnej. Potem mieliśmy wybory prezydenckie. Nie wchodząc w kwestię polityki, ale gdzieś tam pierwszym wnioskiem dla Rady Polityki Pieniężnej albo dla prezesa NBP było to, że polityka fiskalna będzie bardziej ekspansywna. I to jest od tego się właściwie zaczęła cała taka narracja, że z tymi obniżkami to, jeżeli chodzi o tempo obniżek, o skalę, to nie wiadomo. Gdzieś rynki więcej wyceniają niż by wynikało z komunikacji RPP, bo ta komunikacja wskazuje na jakieś 50, może 75 punktów do końca roku. Rynki tak koło 100 punktów wyceniają. No i pierwszym takim testem będzie lipiec. My myślimy, że no jednak ta komunikacja wskazuje na to, że w lipcu niekoniecznie, raczej to będzie wrzesień, czyli po wakacjach. Lipiec jest o tyle ważny, że tu będzie projekcja inflacyjna. I ta projekcja generalnie powinna być dużo niższa niż poprzednia, bo no jak mówiłem, ta seria tych zaskoczeń w dół, jeżeli chodzi o wynik rzeczywisty, a szacunki analityków. Trochę widzimy, że ten start gospodarki w nowym roku jest wolniejszy. Nie jest źle, bo ta struktura jest taka, że tam jest więcej inwestycji, ale jest trochę takich rzeczy, że jakby ktoś tak bardzo chciał grać tak zwaną bezpieczną piłkę, to może poczekać. No i teraz te obawy o sytuację geopolityczną, tak? Ropa. Generalnie ropa jest w tym momencie szokiem podażowym dla nas, no bo my tej ropy nie produkujemy, to przychodzi z zewnątrz, właściwie wyższa cena ropy zmniejsza siłę nabywczą konsumenta, ale jest też taki nurt, który jest dość popularny wśród decydentów polityki pieniężnej, że trzeba patrzeć na oczekiwania inflacyjne, a więc na taki szok być może czasami nawet trzeba zareagować wzrostami stóp procentowych, a więc to by sugerowało, że tutaj jakaś taka ostrożność jednak zwycięży, no i tej obniżki nie będzie w lipcu. Myślimy, że wrzesień to jest ten najwcześniejszy moment.
Mhm. No, jeszcze do ropy za chwilę wrócimy, natomiast <clears throat> polityka już zagrała nie tylko w sensie tej polityki fiskalnej czy monetarnej, ale w tej takiej realpolitik już raz zagrała, no bo były dziwne obniżki nagle przed jednymi wyborami. Czy jest taka szansa, że tutaj Rada Polityki Pieniężnej może chcieć znowu zaingerować w politykę i właśnie nie obniżać albo obniżać z jakiegoś powodu?
My tej kuchni nigdy do końca nie znamy, ale potrafimy Każdą decyzję wytłumaczyć. Rada też tą retorykę ma odpowiednią, tak jak wtedy były obniżki stóp procentowych. No generalnie te obniżki, one były szokiem, te 75 punktów, 75-punktowa obniżka była szokiem dla rynków, ale jak później popatrzymy na tą trajektorię inflacji, to to nie był błąd, dlatego że ta inflacja rzeczywiście szybko spadała i no, po tej obniżce też spadała i to było mniej więcej spójne z tym, co później inne banki robiły. No ale wtedy to się oczywiście wpisywało w ten taki nurt decyzji motywowanych politycznie. No teraz tak jak mówię, no ten czynnik, który się pojawia, to jest od razu polityka fiskalna, bo to wiemy, że ona będzie inna niż w przypadku innego wyniku wyborów niż ten, który się zrealizował. No i teraz ta ropa naftowa, czy te geopolityczne niepewności. No, także tutaj myślę, że właśnie ta obniżka nie nastąpi w lipcu właśnie dlatego.
Jak możemy popatrzeć na nasze PKB i prognozy na 25 po tych pierwszych 5 miesiącach?
Pierwszy kwartał 3,2% wzrost PKB. To było raczej lekkie rozczarowanie, ale jak popatrzyliśmy później na strukturę, to była niezła ta struktura, dlatego że konsumpcja była przyzwoita, ale mieliśmy ten 6% wzrost inwestycji, a inwestycje to jest taki centralny punkt naszego scenariusza na ten rok, czyli że konsumpcja będzie ok, tu nie będzie wielkiego oszczędzania już ze strony gospodarstw domowych, tak jak to było w poprzednim roku, a inwestycje będziemy mieli właśnie dwucyfrowe pod koniec roku i to będzie taki rok, gdzie początek jest tej dużej fali inwestycji, która nas czeka. To będą głównie inwestycje sektora publicznego w tym roku, ale potem to się rozleje, będzie więcej właśnie tych, będzie dużych firm, dużych projektów i na razie to wygląda, że to się realizuje. I ten drugi kwartał, początek drugiego kwartału, mieliśmy już dane za kwiecień, to one były znowu niezłe. Także wygląda, że drugi kwartał będzie trochę lepszy i my myślimy, że to będzie 4% wzrost w całym roku, czy ta czwórka z przodu i to się różnimy od konkurentów. Tutaj są konkurenci, nasi są konkurenci, czyli inne zespoły analityczne są dużo bardziej ostrożni, mówią 3,2, może 3,5. Dużo takich obaw związanych z geopolityką albo globalnym handlem, cłami narzucanymi przez administrację Trumpa, tylko że Polska nie jest w awangardzie, jeżeli chodzi o wpływ tej polityki na gospodarkę. W ogóle Europa nie jest w awangardzie. To są raczej ostrze tej polityki jest wymierzone przeciw Chinom, w pewnym stopniu przeciw Meksykowi, tak? A więc tu są te główne problemy Stanów i oni próbują te nierównowagi handlowe najpierw rozwiązać.
No tak, ale jeśli coś dotyczy nas bardzo, no to rynek automotive, no bo to u nas dużo waży w budżecie. Produkujemy dla Niemiec. Tak. Niemcy jednak no, cały czas no, nie chcę powiedzieć w recesji, ale powiedzmy, że w stagnacji, to tak delikatnie.
Tak, widzimy to jest trochę lusterko wsteczne, czyli właśnie te słabe Niemcy, słabsza Europa, które nie zgłaszają takiego popytu na wyroby choćby naszego przemysłu, ale też naszego przemysłu motoryzacyjnego, bo my głównie tam części tak produkujemy, ale też co do dóbr konsumpcyjnych, my byliśmy tutaj potentatem i to jest ta success story z okresu COVID-u, gdzie my całą zalaliśmy Europę właściwie zachodnią tymi wytworami naszego przemysłu, tymi dobrami konsumpcyjnymi.
No.
Także rzeczywiście to już widzimy w danych, ten słabsze Niemcy i wpływ tego na polski eksport. Spuchł nam deficyt handlowy, ale myślimy, że to się zbliża ku końcowi, dlatego że Niemcy ogłosiły rekordową stymulację fiskalną. Ona może nie nastąpi w tym roku, ale to jest rozpisane na kilka lat i w przyszłym roku to już będzie istotny czynnik. No oni będą, tak jak to kiedyś robili, czyli zmieniali te zakłady, które produkowały czołgi na te, które produkowały samochody. Teraz się, to już nie jest anegdota, teraz się to dzieje, czyli te znowu są zamieniane zakłady, które produkują samochody, a tam nie ma za bardzo popytu na to, na zakłady produkujące na potrzeby wojska. Okazuje się, że to wcale nie są inne bardzo kompetencje i Niemcy to potrafią zrobić, zrobią to szybko. Niemcy mają największą bazę przemysłową w Europie, a więc no, te Niemcy bardzo szybko staną na nogi, a więc ta książka Deutschland kaputt albo te okładki w The Economist, one dokładnie zatykają flagę na szczycie, jeżeli chodzi o obawy o gospodarkę niemiecką. Ja coś takiego widziałem w 2003 roku, jak mieszkałem w Niemczech. No i potem było tylko lepiej. Potem okazało się, że Niemcy stały się konkurencyjne w dużym stopniu dzięki temu, że skorzystały z przystąpienia nowych państw do Unii Europejskiej i tutaj inaczej sobie ułożyły te łańcuchy dostaw i w skali globalnej stały się znowu bardzo konkurencyjne.
Czyli to jest szansa, że jeśli nasi przedsiębiorcy, no właśnie, wykorzystają swoje kompetencje, przestaną robić klocki hamulcowe do samochodów, a zaczną klocki hamulcowe do czołgów, trochę tak żartobliwie powiem, to
Tak, nie wiem, czy tam są klocki hamulcowe, ale coś tam może być.
raczej nie ma, no ale...
Nie znam się na tym, ale tak, myślę, że bardzo szybko się nasi przedsiębiorcy odnajdą. Oni mają jednak taką dużą elastyczność i to jest unikalne w skali regionu. Tego nie ma w Czechach, nie ma na Węgrzech. To największa część tych właśnie akcesoriów, części do samochodów, to jest produkowana w Polsce. To jakby inna jest specyfika tych monokultur jak Słowacja. Słowacja jest taką typową monokulturą, bardzo połączoną z Niemcami, no ale to jest monokultura. To Polska nie jest. Polska ma ponad 60 sektorów, dwa razy więcej niż gospodarka czeska i myślę, że my się znakomicie odnajdziemy i ta stymulacja fiskalna Niemiec, ona nawet 1 punkt, 1,5 punktu procentowego będzie dokładała do PKB niemieckiego w kolejnych latach, no w Polsce to może pół punktu albo nawet więcej, a więc to będzie istotne. My na pewno staniemy się tutaj beneficjentem tego.
Co jeszcze? No, myślimy, że te przemysły przyszłości, czyli właśnie elektromobilność, samochody elektryczne, my też będziemy, te działki jeszcze w Polsce tak nie są rozwinięte, ale one
Mhm.
wraz z tym, jak to będzie się rozwijało w Europie Zachodniej, też myślę, że będziemy mieli coraz większy udział w produkcji albo przynajmniej w produkcji części do tego przemysłu.
No też widać, że na rynku ruszyło się, jeśli chodzi o zakup w Polsce, więc to pewnie też będzie jakimś takim kołem zamachowym, żeby i rozwijała się infrastruktura, i rozwijało się to.
Tak, bo tutaj musi się dużo infrastruktury rzeczywiście pobudować.
Mhm. A jak jest z Ukrainą? Czy ona waży coraz więcej w naszej gospodarce? No bo tam ten eksport, szczególnie żywność, takie rzeczy, no ale też powoli przedsiębiorcy już nie czekają na koniec wojny, no tylko zaczyna się jakaś tam odbudowa przynajmniej tych rzeczy, które
Mhm. No rzeczywiście ta Ukraina jest takim tematem, który coraz mniej się pojawia w takich scenariuszach ekonomicznych i coraz mniej zajmuje uwagi ekonomistów. Wcześniej to był jako taki czynnik wielkiego ryzyka, teraz business as usual, tak? Ten konflikt ma charakter lokalny, czy on się toczy mniej więcej na 5% terytoriów Ukrainy. Życie, jakby jakkolwiek to cynicznie nie zabrzmi, ale w miarę normalnie toczy się na pozostałej części terytorium. I tam, tak jak mówisz, no tam jest odbudowa, tak? Tam się ciekawe rzeczy gospodarcze dzieją, działa system finansowy. Oczywiście on jest inny niż w Polsce, kartocentryczny, wszystko w chmurze i tak dalej. Sektor produkcji dronów to jest coś, co w ogóle na skalę europejską jest super innowacyjne, rozproszone i wszyscy na to patrzą z wypiekami, że tam się dzieją takie innowacje, jakich w innych warunkach nie dałoby się wygenerować. A więc ta Ukraina rzeczywiście, ona coraz więcej waży, coraz bardziej polscy przedsiębiorcy patrzą w tamtym kierunku. No tylko Ukraina jest chyba takim miejscem, gdzie oni rozdają karty, tak? To nie jest tak, że to my rozdajemy karty, tylko oni, jest też inny kapitał, inne źródła finansowania, a więc no to jest bardzo ciekawe, ale to nie jest takie proste, żebyśmy tak bezpośrednio tam łatwo mogli wejść.
łatwo mogli wejść na ten rynek.
Na pewno przez bliskość geograficzną, poprzez produkcję jakby prefabrykatów, bo to jest do odbudowy bardzo potrzebne, na pewno tam będziemy, tak? Ale nie chyba w taki sposób, jak my sobie to wyobrażyliśmy jeszcze 2 lata temu.
No tak, że będziemy głównym rozdającym karty. No dobra, to jeszcze wróćmy trochę do ropy, ale też versus złoto.
Rynek chyba nie jest jakoś bardzo przerażony, patrząc na sytuację Iran, Izrael i to, co się dzieje. No ropa rzeczywiście trochę zaczęła iść do góry, ale też to nie wystrzeliła nagle nie wiadomo jak. Pojawiły się już spadki. Złoto chyba w ogóle spada.
Tak. Gdzieś sobie rynek popatrzył cynicznie znowu na tą sytuację. Pewnie stwierdził, że no ten konflikt nie rozleje się. Przewaga Izraela jest olbrzymia. Te, powiedzmy, skutki ataków Iranu są, można powiedzieć, niewielkie. Szacuje się, że gdzieś tam próg bólu to jest 800 tysięcy zabitych w Izraelu. Tam są jakieś pojedyncze ofiary. Więc no, rynek nie widzi z tego, mówiąc wprost, trzeciej wojny światowej, tylko widzi jakąś potyczkę regionalną. Pamiętajmy, że Izrael nie graniczy z Iranem, więc ta wojna to ma taki charakter bardzo dziwny, taki bardzo nowoczesny, bo to są głównie naloty, ataki rakietowe. To nie jest taka inwazja w klasycznym tego słowa znaczeniu dewastująca.
Mhm.
No i chyba rynek nie wiąże tego, nie widzi takiego scenariusza, jak niektórzy geopolitycy mogliby widzieć, że zaraz tutaj tworzy się jakaś przestrzeń do tego, żeby Chiny zaatakowały Tajwan. Rynek tego nie wiąże.
Aha.
Rynek zobaczył, że Izrael jest niesamowicie efektywny, jeżeli chodzi o siłę rażenia, o nową technologię, a Iran jest de facto na kolanach. Infrastruktura energetyczna nie została de facto zniszczona. No i tutaj się toczy się tak naprawdę, mogłaby się toczyć debata, albo można by się zastanawiać nad tym, czy ta cieśnina Ormuz zostanie zablokowana i czy rzeczywiście zostanie odcięta od rynków światowych 20% produkcji światowej ropy. To jest jakby to główne zmartwienie.
Podobno nie jest to takie proste, a z drugiej strony, no właśnie, Iran produkuje chyba tylko 3% ropy światowej.
Tak, ale ta cieśnina Ormuz to jest między krajami arabskimi a Iranem i przynajmniej dla laika to wygląda, że tam można to zablokować.
Tak.
Być może to nie jest takie proste, dlatego że przewaga, no wtedy też są i Stany Zjednoczone, które mają potęgę, jeżeli chodzi o marynarkę wojenną i być może to nie jest takie proste, żeby ten Irak tą cieśninę Ormuz zablokował. I może właśnie rynek już doszedł do tego, że to nie jest takie proste i nic tutaj się takiego dramatycznego nie stanie.
Mhm. Czy w Polsce może się coś wydarzyć w naszej gospodarce takiego, co będzie właśnie in minus albo in plus jeszcze? No, mówiłeś o tych inwestycjach, że one mają być takim kołem zamachowym, najpierw publiczne, w przyszłym roku rozleje się to na całą gospodarkę.
No tak, no to ten impuls inwestycyjny, to pozytywne, o czym rozmawialiśmy, to jest wpływ stymulacji fiskalnej w Niemczech.
No i takie rzeczy jak właśnie historia konsumpcji. Poprzedni rok to było rozczarowanie w dół, teraz no, rynek pracy jest dość mocny, inflacja jest niska, to jest coś, co sprzyja konsumentowi, a więc myślę, że ta konsumpcja w tych warunkach może też zaskoczyć pozytywnie.
Aha, czyli jeszcze w przyszłym półroczu jest szansa na to, że konsumenci otworzą trochę portfele, bo na razie w pierwszym półroczu tak dość spokojnie.
Tak. Tak spokojnie, ale nie było takiego nadmiernego oszczędzania jak w poprzednim roku. Poprzedni rok ja widziałem, jak ekonomiści wysyłali takie obrazki cieszących się ludzi i tak dalej, no bo mieliśmy mieć 10% wzrost realnych płac, no i to miał być boom konsumpcyjny. My byliśmy bardzo sceptyczni, myśleliśmy, że to jest rok odbudowy oszczędności i tak się wydarzyło. I wszyscy byli bardzo zdziwieni, że konsument się nie rzucił nagle na konsumowanie. W tym roku naprawdę będziemy mieli niską inflację, a poprzednie lata były głównie, jeżeli chodzi o zachowanie konsumenta, warunkowane inflacją. Czyli im była wyższa inflacja, bo ona była głównie kosztowa, to ona dociskała konsumenta. Teraz, jeżeli ta inflacja spada, to jest coś, że to raczej będzie działało w stronę jakby zwiększenia siły nabywczej konsumenta. No, różne są typy inflacji. Czasami jest kosztowa, czasami jest taka, że no konsument sam ją wyprodukował poprzez nadmierny popyt. No to teraz nie jest ta historia. Była kosztowa i teraz ta inflacja kosztowa wycofuje się i to stwarza większą przestrzeń do konsumpcji.
Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie. Hipoteki, rynek mieszkaniowy. Wydaje się, że on się uspokoił. Chyba trochę zaczął rynek właśnie funkcjonować, a nie polityka, a nie jakieś dopłaty, takie rzeczy.
Tak.
Czy tutaj jakieś
No my mamy prognozę, że jednak korekta cenowa w tym i w przyszłym roku będzie miała miejsce, czyli no wysokie koszty kredytu. Efekt kredytu 2% był taki, że on rzeczywiście przyczynił się oprócz wzrostu oczywiście popytu, to też do wzrostu cen. Ciężko ocenić ten jednoznacznie wpływ tego kredytu, czy to jest pozytywny, czy negatywny, no bo on też stymulował podaż. No wiele, gdyby nie ten kredyt, to właściwie część mieszkań by się nie wybudowało, część popytu nie zostałaby zaspokojona, ale na pewno tym skutkiem ubocznym były wyższe ceny. I teraz trochę jest tak, że rozładowujemy tego kaca po tym kredycie 2% i mamy po prostu spadki cen mieszkań.
w dużych miastach szczególnie?
Tak, w dużych miastach. Tak, no my patrzymy, prognozując, to patrzymy głównie na te pięć największych ośrodków miejskich. To one są w miarę płynne, są dobre dane i tutaj ta korekta cenowa ma miejsce. Za wolno spadają stopy i koszt kredytu, żeby to był istotny czynnik pobudzający popyt.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista Banku Pekao.
Dziękuję.